Cześć. Jeśli spodziewaliście się tu Wołoszańskiego pokazującego jakieś relikty trzeciej Rzeszy, no to muszę Was rozczarować. Nie jesteśmy w żadnych katakumbach, w żadnych pohitlerowych budynkach. Jesteśmy w mojej piwnicy. A co tu będziemy robić? Mm, nie, sprzątać nie. Yy, ale pokażę Wam yy, swoją instalację C O, którą kiedyś tutaj założyłem rękoma <laughs> fachowców, oczywiście nie sam. I pokażę Wam, jak mniej więcej to wygląda, z jakich elementów się składa. No i pokrótce postaram się omówić, co do czego służy. Także zapraszam do oglądania. Dobra, oto moja instalacja C O z głównym tutaj kotłem, piecem. A w ogóle tak przy okazji to, to ostrzegam, że będę pewnie używał wymiennie, zamiennie słowa kocioł i piec, a w ogóle wiecie, jaka jest między tymi słowami różnica? Wbrew pozorom nie jest to to samo. Tak naprawdę kocioł to jest taki rodzaj pieca, mniej więcej jak tutaj mamy, więc prawidłowa nazwa to jest właśnie kocioł. To jest piec, który ogrzewa jakiś płyn transferujący ciepło. No w tym wypadku akurat wodę, aczkolwiek może to być coś innego. Nie grzeje bezpośrednio sobą, a piec to jest właśnie coś, co nie ma żadnego płaszcza wodnego, nie jest otoczony płynem i grzeje samym sobą, tak jak na przykład kominki albo tak zwane kozy, czyli takie małe piecyki, które można sobie postawić gdzieś, gdzieś w domu. Także prawidłowa nazwa to kocioł centralnego ogrzewania, aczkolwiek będę jej pewnie używał wymiennie, bo no jakoś mi tak <laughs> weszło w nawyk już używanie słowa piec. Także pokażę Wam tutaj swoją instalację. Generalnie, jak pewnie zdążyliście zauważyć, nie ma tutaj jakiegoś bardzo porządku. Jest to po prostu typowa taka robocza, wiejska piwnica, w której w sumie ciągle coś się działo, a to rura ciekła, a to gdzieś popiół się wysypał, a to coś się jakoś innego stało. No i tak naprawdę nie bardzo tutaj dbałem jakoś, żeby było czysto, tylko chciałem utrzymać funkcjonalność tego miejsca.
I sprzątane było tylko raz na jakiś czas. No ale nie będę się też tutaj na tym skupiał, pokażę Wam, jak to tutaj wygląda, jak to tutaj działa. Oryginalnie tutaj był zwykły stary kopciuch zamontowany, jednak w pewnym momencie niestety kopciuch się zepsuł. Czemu niestety? Bo zepsuł się to akurat przed <laughs> dotacjami, także musiałem to wszystko w to wszystko zainwestować sam. No i założyłem piec tutaj marki SEKO, to jest model SEKO MAXX, jeżeli dobrze pamiętam, to on ma chyba siedemnaście kilowatów, taką moc tu zainstalowaną. Jest to piec takiej troszeczkę wyższej klasy, bo ma podajnik odprowadzający popiół oraz miał rurki czyszczące tam takie płomieniówki, to bodajże się nazywa. Miał takie świderki, które czyściły te rurki płomieniowe. Także troszkę to kosztowało. No niemniej jednak dokonałem w międzyczasie paru modyfikacji i zaraz Wam pokażę. Także tutaj jest troszeczkę nowoczesności i troszeczkę takiego dość starego wyposażenia. Także popatrzcie. Ten piec jest dosyć taki duży. Największą częścią każdego takiego pieca, jeżeli byście w ogóle kupowali, to jest to wielkie pudło. To wielkie pudło to jest zasobnik na węgiel. Każdy piec na ekogroszek, a bo nie wspomniałem, że to jest piec na ekogroszek. Każdy piec na ekogroszek ma taki zasobnik. Tutaj w środku znajduje się węgiel. Ten węgiel trzeba tu dosypywać i później yy, zwyczajnie zamknąć to na takie, w tym przypadku na takie zabezpieczenia, takie zatrzaski. Yy, ma to za zadanie uszczelnić, yy, uszczelnić tą pokrywę. Pod nią znajduje się yy, uszczelka. Dzięki temu jakby komin był zapchany, a dmuchawa będzie wdmuchiwać powietrze, to tutaj spod tego nie będzie się wydobywał dym. Dlatego yy, ważne jest, żeby <clears throat> tutaj było dobrze yy, dobrany gwint, żeby to nie zaciskało ani za mocno, ani za słabo. Tego należy pilnować. To prawdopodobnie jest w każdym, w każdym takim kotle C O, również w moim. Dalej oczywiście jest cała jednostka centralna. Tutaj przejdę sobie, mam tu dosyć ciasno, więc tak muszę troszeczkę kombinować kamerką. Cały piec, generalnie te piece różnią się troszkę budową od takich zwykłych kopciuchów. Najbardziej się chyba różnią tym, że one wszędzie są zamknięte szczelnie. Te tutaj zawiasy są również pozamykane dość mocno. Cały ten piec musi być szczelny, można powiedzieć hermetyczny, bo nigdzie przez żaden ten wlot, przez żadne te drzwiczki nie pobiera powietrza. To powietrze jest podawane inną drogą. <clears throat> Zaraz powiem mniej więcej, na jakiej to też w zasadzie troszeczkę działa. No i wiadomo, wylot spalin mamy tutaj. Tu jest mechanizm y, czyszczący płomieniówki, o którym wspomniałem. Y, te płomieniówki, akurat ten mechanizm pewnie y, nie będzie w waszych piecach, takich, które byście chcieli kupić czy coś. To jest akurat zbudowane w tym modelu. No i w sumie tak naprawdę, jeżeli mogę coś poradzić, to nie kupujcie z takim automatem. To się zapieka niestety. Ja musiałem tu poprawić producenta. Tutaj tęgie baty dla producenta firmy SEKO za zrobienie takiego yy, dziwnego wynalazku, bo idea słuszna i rzeczywiście przez pewien czas to fajnie chodzi. Tutaj normalnie znajduje się yy, siłownik, który tym wszystkim kręci. Niestety to rozwiązanie jest tak awaryjne, tak to się yy, ślimaki zapiekają w środku tam w tych płomieniówkach, te łożyska mają takie tu obciążenia, że niestety wszystko się po pewnym czasie zacina, zardzewieje, to wszystko się spiecze i już nie dają się kręcić. I wtedy jest efekt jeszcze gorszy, bo zatykają się rurki i przelot przez piec jest yy, zły, więc musiałem tu poprawić producenta i po prostu je zwyczajnie uciąłem. One są teraz taką, można powiedzieć, tylko atrapą. Yy, no nie miałem jak wymienić na zwykłą płytę, ale mówię, jeżeli macie możliwość, to kupujcie takie, gdzie jest po prostu taka szczota ręcznie, bo sam można przykręcić yy, jakiś taki kijek i szczotą yy, ręcznie to przeczyścić, a te automatyczne prędzej czy później prawdopodobnie spowodują u Was jakiś problem. Także yy, no tu jest wylot yy, spalin, wylot dymu, dymu dokładnie. Yy, no tak jak w każdym zwykłym piecu. Z tej strony znajduje się, mm, też mi ciężko Wam to pokazać, bo tu ciasno, układ rurek. E, te piece mają taką wadę, że mm, trzeba tą instalację niestety zrobić bardzo skomplikowaną, ponieważ y, one są tak wydajne, że woda, która powraca y, z tyłu, tutaj jest powrót całej wody z instalacji, zawsze jest gdzieś tak jakoś w dolnym, w dolnym punkcie każdego pieca, tak naprawdę, <clears throat> to ta y, woda tutaj wychładza ten piec w środku i to powoduje, że z tego dymu, który tu się produkuje, wytrącają się równe, różne brzydkie związki, niestety zawierające siarkę, które w połączeniu z wodą powodują powstanie tam kwasu siarkowego, który po prostu powoli, powoli będzie Wam to zżerał ten piec od środka yy, i w pewnym momencie ten piec zwyczajnie przerdzewieje.
Tutaj co prawda jest naklejka, że wysoka jakość, dziesięć lat gwarancji, ale to też kolejne jeszcze tęższe baty dla producenta, który <laughs> nie wspomina, że to chodzi tylko o spawy. Jak doczytacie instrukcję i właściwą gwarancję, to się okaże, że jest tylko dwa lata. No ale taka dygresja, nikt raczej chyba nie daje więcej. No i dobra, w takiej instalacji yy, ważne jest zamontowanie tutaj takiego dziwnego cuda. To jest zawór, w tym wypadku jest to zawór czterodrożny, są również zawory trójdrożne, to jest zawór mieszający. Jest to dość skomplikowanie tutaj to wszystko zamontowane, <clears throat> ale zasada działania jest tak naprawdę prosta. To urządzenie akurat nie jest standardowym wyposażeniem, to jest taki siłowniczek, który nałożony jest na pokrętełko tego zaworu. On zazwyczaj jest manualny, ale tu jest silniczek. I ten silniczek po prostu steruje tym, tym zaworkiem. Także, że będzie to można po prostu zwyczajnie tutaj sobie wykorzystać i podłączyć pod komputer i będzie to po prostu automatyczne. Dobra, więc jaka jest zasada działania? Zobaczcie, ciepła woda jest wyrzucana tutaj. Tu wychodzi, zasysa ją pompka. Tu jest główna pompka obiegu, tam się znajduje. Ta pompka jest konieczna, żeby wymusić cały ruch tej wody w piecu. I ta ciepła woda jest tutaj e, zasysana do tego zaworu i tutaj miesza się z wodą wchodzącą tą rurką. E, tą rurką, to jest rurka powrotna z całej instalacji, więc tu wraca zimna woda, tu odpowiednio e, się miesza, <coughs> także ona nie jest już taka zimna. I tą tutaj rurką powrotną wpada do pieca i tam wlatuje na sam dół. Natomiast to, co się nie wymiesza i co nie wróci tam, idzie tutaj yy, drugą rurką. To jest główna rurka wylotowa na całą tutaj instalację kaloryferów yy, powyżej, znajdujących się powyżej. Natomiast tu oddzielne przyłączenie jest po prostu na tą, yy, na dodatkową pompkę podłączone do, do tutaj bojlera. Yy, Teraz do czego który element służy? Popatrzcie, tu jest tak na pierwszy rzut oka tak dziwnie troszeczkę zrobione, co nie? Tutaj taka pętelka, tu pompka, o co tutaj chodzi? Zobaczcie, to jest zawór. Yy, też wyposażenie obowiązkowe instalacji. Jest to zawór powrotny. Tu w nim znajduje się kuleczka. Yy, także powoduje to tak, że jak Leci ciepła woda tutaj do góry. Ona tutaj jest unoszona. Unosi się sama, jeśli pompka nie działa, no to wiadomo, ciepłe idzie do góry, więc ona tutaj leci sama. To jest takie zabezpieczenie, że w przypadku, gdy nie ma prądu, ta ciepła woda sobie wylatuje i nadal może tam ten obieg podtrzymywać. Natomiast jeśli pompka jest załączona, to pompka ssie wodę tędy, tam ciągnie przez siebie i wydmuchuje ją tutaj. Zobaczcie, z drugiej strony zaworu. Czyli tak naprawdę wtedy ten zawór jest tak naprawdę przyciskany od góry, ponieważ pompka ma y, większe ciśnienie, więc y, tutaj ten zawór zasysa z tej strony, a tu go przygniata, więc przez ten zawór wtedy nic nie płynie i wszystko płynie pompką. I to jest normalny tryb pracy, który jest y, potrzebny, y, który jest no, praktycznie tym y, pożądanym naszym największym. Tutaj y, znajduje się czujnik temperatury. Y, można wsadzić tutaj taki okrągły, manualny albo elektroniczny, tak jak w tym przypadku. On jest podłączony do komputera, który się znajduje gdzieś tutaj. Tu również mamy zaworki. Wiadomo, zaworki dobrze mieć, żeby można było odciąć, odciąć odpowiednio, odpowiednio tutaj wodę, jeżeli coś trzeba wymienić. Tu jest zawór czworodrożny, w tym wypadku mieszający, o którym już wspomniałem. No, tu jest pompka główna obiegu. Tu mamy odpowietrzacz manualny. Jeżeli tu się odkręca, to tu będzie sikać woda. Na razie nic nie leci, ponieważ woda jest tu spuszczona. A tu drugi to jest odpowietrzacz automatyczny. Tak sprytny, że jak tu się zbiera powietrze, to co pewien czas on tam zrobi psyt. Nawet nie zauważycie kiedy i to powietrze się automatycznie gdzieś tam ulotni. Tu jest dodatkowy układ podłączony, taki motylkowy, yy, motylkowy zaworek. Ten służy do uzupełniania wody w obiegu. Także nie trzeba po prostu chodzić, dolewać ręcznie do zbiornika wyrównawczego, tylko wystarczy tym zrobić. I teraz na jakiej zasadzie działa ten piec? Tutaj, zobaczcie, jest bardzo ciekawe, ciekawe urządzenie. Cały węgiel, który tutaj yy, wrzucicie, on tak naprawdę grawitacyjnie, tu nie ma nic wymuszone, on grawitacyjnie yy, opada tutaj. Więc ważne jest, żeby był suchy, ponieważ jak będzie mokry, on się gdzieś tutaj zaklei, no i już Wam nie opadnie. Dlatego te piece nie nadają się do palenia miału, miałem, który ma właśnie taką tendencję do zrobienia. Musi być ekogroszek. Ekogroszek opadnie tu. Tutaj w tej rurze znajduje się podajnik ślimakowy. Jest to mniej więcej coś takiego jak w maszynce do mięsa. Tak naprawdę. Taki ślimaczek, który ten węgiel, który tu opadnie, popycha dalej tam wewnątrz pieca do palnika. Tutaj jest cała przekładnia. Przekładnia wygląda różnie w różnych piecach oczywiście, ale zawsze gdzieś jest jakiś silnik.
który napędza tym wszystkim. W tym wypadku jest tu dodatkowe przełożenie na dwa wałeczki, ponieważ ten piec jest wyposażony zarówno w wałeczek, który obraca tam palnikiem, to się retorta nazywa, także jak spotkacie to słowo, to będziecie wiedzieć, że to o to chodzi. I dodatkowo tutaj y, rusza się dalej kolejny wałeczek, który napędza drugi ślimak. Tam jak się przyjrzycie, on też tam gdzieś dalej wchodzi. Ten ślimak dla odmiany działa w drugą stronę i on y, pobiera popiół ze środka. Ten piec ma automatyczne odpopielanie. Ten popiół trafia do, do, do tego tutaj worka i po prostu można, tak w cudzysłowie powiem, na czysto, bo to jednak jest mimo wszystko brudne, na czysto to gdzieś wyrzucić. Również ważnym elementem jest dmuchawa i w każdym tego typu pieca, piecu będzie dmuchawa. Dmuchawy też są różne oczywiście, z klapkami, bez. Ona znajduje się tutaj i ona podaje powietrze gdzieś tam również do środka, do pieca. Jest to bardzo ważny element, ponieważ bez pompki, pompki powietrza, tej dmuchawy, ten piec nie będzie działał. Tak jak wspomniałem, on jest hermetycznie zamknięty. No i on nie będzie działał, musi mieć nawiew powietrza. Dzięki temu komputer może sterować mocą tego pieca i no, odpowiednio dostosować, żeby to spalanie było tam stałe, odpowiednio się utrzymywało, no i odpowiednio, żeby było po prostu w odpowiedniej temperaturze. A jeśli mówimy o komputerze, to każdy piec tego typu jest wyposażony w jakiś komputer. W tym wypadku jest to sterownik EcoMax osiemset pięćdziesiąt R dwa, taka wersja. Komputer zazwyczaj jest, jak kupujecie taki kocioł, komputer jest dostarczony od razu przez producenta, ponieważ ten komputer musi znać te urządzenia w tym piecu i tak dalej. Co nie znaczy, że tak naprawdę nie możecie sobie tego wymienić. Można kupić jakiś inny uniwersalny, yy, uniwersalny komputer i po prostu odpowiednio podłączyć zgodnie z instrukcją tego komputera, podłączyć wszystkie czujniki, wszystkie elementy wykonawcze. Yy, no i odpowiednio można to po prostu sobie już później zaprogramować i wysterować. Jeszcze tu jest jeden dodatkowy element. To coś tutaj to jest grzałka. Jest to taka grzałka awaryjna. W momencie, gdyby piec nie pracował, zgasł, a byłyby warunki mroźne i trzeba by podtrzymać temperaturę, no to wiadomo, nie liczą się koszty wtedy podgrzania tego, bo ważniejsze jest, żeby nie rozsadziło rur. Dlatego tu jest grzałka, która jest niezależna od podłączonego komputera. Ona tu po prostu oddzielnie, jak tu się to przekręci, oddzielnie po prostu rozgrzewa, rozgrzewa tą wodę w tym piecu i pozwala utrzymać odpowiednią tam jakąś temperaturę minimalną, żeby to wszystko nie zamarzło. Zobaczcie, co jest w środku. Ten model ma tu dodatkową taką klapkę.
Yy, to jest taki ekran, żeby to ciepło jednak zostało troszeczkę tam bardziej. W środku nie wylatywało na zewnątrz i nie grzało drzwiczek. Yy, to oczywiście po tym czasie ciężko jest wyjąć, po pewnym czasie, yy, pewnym czasie użytkowania. Ja za chwilę spróbuję się do tego dobrać. Nie będę Was tutaj męczył stukami i pukaniami. Yy, pokażę, jak to wygląda tutaj od dołu w tym wypadku. Zobaczcie, tu już jest nawet jakiś popiół, także popatrzcie, on się tutaj zbiera. Jak zobaczycie, jak się przyjrzycie tam gdzieś dalej, spróbuję zrobić zbliżenie. O, widzicie, tu jest fragment właśnie tego jednego ślimaka, który wyciąga popiół. On gdzieś tam dalej wchodzi, tego już tu nie widać, bo jest ciemno, nie mam latareczki żadnej, więc w tej chwili chyba nie pokażę. A tam dalej też również jest tak troszeczkę ciemno. Tu znajduje się już spód palnika. Palnik Wam za chwilę pokażę, jak tylko uda mi się dobrać tutaj do, do tej klapki, co tutaj troszeczkę się zapiekła. Dobra, udało mi się tą klapkę zdjąć, no troszeczkę się y, zapiekła. Y, kociołek nie był ruszany już od dłuższego czasu, od paru miesięcy i został w takim stanie, jak ostatnio pracował, więc no, no jest w nim trochę popiołu, więc nie wiem, czy dobrze zobaczycie. Zobaczcie, świecę tu teraz swoim baofengiem. Yy, akurat tylko taką mam latarkę. Dobrze tam nie widać, spróbuję jeszcze później zdjęcia umieścić. Yy, tam na dole jest yy, palnik zwany retortą. To jest taka yy, rura, yy, przedłużenie tego, co tam widać, przedłużenie tej tutaj rury. Yy, to przedłużenie wychodzi tak w górę i ten węgiel pchany tam przez ten ślimak, on po prostu wyłazi tu na zewnątrz. Jest obdmuchiwany obok powietrzem z takich dysz, które po prostu powoduje, że tutaj ten płomień jest wymuszony. Tutaj w tym piecu akurat jest to ciężko, żeby pokazać i, i mi naprawdę jest niewygodnie. Dobra, tutaj trzecia ręka podała mi lepszą latarkę, więc troszeczkę lepiej tutaj widać. Także no, no takie zdjęcia musicie chyba sobie w necie bardziej popatrzeć, gdzie tam producenci produ- prezentują to w ładnej formie, nie w takiej roboczej, bo to oczyszczenie tego trochę zajmie. Yy, kolejną taką ciekawą dosyć rzeczą jest taki tutaj wisior. Każdy piec ma jakiś taki wisior po środku. W tym wypadku jest zapopielony, yy, więc no, też nie widać dokładnie jego kształtu. Jest to tak naprawdę stalowy krążek wiszący nad tym. Jest to tak zwany, to, to się nazywa ym, deflektor. On ma za zadanie, ten płomień, który tutaj z tego palnika byłby taki yy, gruby, sztywny, pionowo w górę idący, ma za zadanie troszeczkę tak rozbić po brzegach, żeby on tak się ładnie rozszedł i grzał tutaj sobie Grzał tutaj te ścianki. Także no to chyba wszystkie tutaj elementy. I zobaczcie, pomimo że te kotły tak naprawdę są już takie nowocześniejsze i te, no to jak możecie, jak możecie się przekonać, to wcale nadal nie jest jakieś takie palenie czyste i no nie uda się Wam uniknąć tutaj w pewnych momentach jednak kurzu i brudu. Zobaczcie, ten piec stał przez pewien czas. Widzicie te tutaj wszystkie te takie wysięki. No wszystko trzeba teraz oczyścić, żeby go uruchomić. W którymś kolejnym filmiku pewnie pokażę instrukcję, jak należy po kolei go uruchamiać i co trzeba zrobić. Tutaj skupię się tylko na omówieniu elementów. No ale no niestety troszeczkę trzeba się z tym napracować mimo wszystko. No później użytkowanie generalnie się zbiega tylko do tego, żeby wysypywać ten popiół, dosypywać węgla, ale te piece, nawet co podaje instrukcja, nie są całkowicie bezobsługowe. Więc trzeba mieć nad nimi pieczę i doglądać co pewien czas, co się może tutaj stać. A może się stać najczęściej yy, taka awaria, że jeżeli podajnikowi będzie za ciężko, to się akurat rzadko zdarza, ale jeżeli wpadnie tam kamień yy, w węglu, kamień się nie rozkruszy, to całość może się zablokować i zaciąć. Wówczas yy, te trybiki zerwą takie tak zwane zawleczki. W różnych piecach jest to różnie zrobione. Tutaj są tak naprawdę takie śrubki wsadzone. W tej chwili mam tutaj zawleczkę roboczą, czyli <laughs> gwóźdź. Kolejne obejście. Tak, kolejna modyfikacja, której producent <laughs> nie przewidywał. To po prostu wsadziłem zwyczajnie, zwyczajnie gwóźdź. No ale normalnie tu powinny być śrubeczki, które w takim momencie mają za zadanie ulec zniszczeniu. One po przerwaniu powodują, że zębatka będzie się dalej kręcić, ale nie będzie próbować ciągnąć tego wałka, dzięki temu silnik się nie przegrzeje. No niemniej jednak wtedy piec wygaśnie, ponieważ będzie dostawał powietrze, ale już nie będzie dostawał paliwa. Prawdopodobnie powiadomi Was o tym komputer, więc jak macie możliwość połączenia go z internetem w swoich piecach, czy w tych, które planujecie kupić, no to pewnie dostaniecie takie powiadomienie. No dobra, okej, to w sumie wszystko, co tutaj pokazałem, co chciałem tutaj pokazać w tym piecu, w tej instalacji. Generalnie można powiedzieć, że każda instalacja C O wygląda mniej więcej tak podobnie, bo w każdej jest to jakiś tam kocioł z podajnikiem, gdzieś ten węgiel tam wchodzi, musi się spalić, popiół musi gdzieś wylecieć.
Dym tak samo, no i gdzieś tam zawsze jest ten odbiór wody ciepłej, podawanie wody ciepłej i odbiór zimnej, żeby to wszystko się w kółko kręciło. Więc no, to jest po prostu taki, można powiedzieć, przykład tylko, bo z pewnością wasza instalacja będzie inna, będzie projektowana i budowana troszeczkę inaczej pod wasze potrzeby, pod waszą piwnicę, pod waszą kotłownię, czy gdziekolwiek chcecie to umieścić. No ja pokazuję przykład na sobie, jaki ja tutaj zrobiłem i jakie u mnie to działało. Także no, niekoniecznie będzie to tak samo wyglądać, ale będzie bardzo dużo części wspólnych. To wszystko w tym filmiku, także dzięki za oglądanie i do następnego filmu. Cześć!
Przyznali po pijanemu.